Pewien ciąg geometryczny jest opisany wzorem a n równa się trzy razy dwa do potęgi n minus pierwszej. Wypisz samodzielnie pięć pierwszych wyrazów tego ciągu. A jeden to trzy razy dwa do potęgi zerowej, czyli trzy. A dwa to trzy razy dwa do potęgi pierwszej, czyli sześć. A trzy to trzy razy dwa do potęgi drugiej, czyli dwanaście. A cztery to trzy razy dwa do potęgi trzeciej, czyli dwadzieścia cztery. A pięć to trzy razy dwa do potęgi czwartej, czyli czterdzieści osiem. Wybierzmy teraz trzy dowolne wyrazy tego ciągu, które stoją obok siebie. Ja wybieram trzy pierwsze wyrazy. Wyrazy, które stoją obok środkowego, to trzy i dwanaście. Ich iloczyn to trzy razy dwanaście, czyli trzydzieści sześć. Jaki wyraz znajduje się między trójką a dwunastką? sześć. A ile wynosi sześć do kwadratu? trzydzieści sześć, czyli tyle, co iloczyn wyrazów skrajnych. Intrygujące, prawda? Ciekawe, czy tak jest zawsze. Weźmy trzy inne kolejne wyrazy w tym ciągu. Tym razem niech będą to sześć, dwanaście i dwadzieścia cztery. Iloczyn wyrazów skrajnych to sześć razy dwadzieścia cztery, czyli sto czterdzieści cztery. Podnieśmy teraz wyraz środkowy do kwadratu. dwanaście do potęgi drugiej to sto czterdzieści cztery, czyli tyle samo, co iloczyn wyrazów skrajnych. Sprawdźmy jeszcze, czy będzie tak dla wyrazów dwanaście, dwadzieścia cztery i czterdzieści osiem. Iloczynem wyrazów skrajnych jest dwanaście razy czterdzieści osiem, czyli pięćset siedemdziesiąt sześć. A ile to jest dwadzieścia cztery do kwadratu? Też pięćset siedemdziesiąt sześć. Pokazaliśmy, że w trzech przypadkach w tym ciągu kwadrat wyrazu środkowego jest taki sam jak iloczyn wyrazów skrajnych. Jak sprawdzić, czy taka własność zachodzi dla trzech dowolnych kolejnych wyrazów w tym ciągu? Mamy do dyspozycji wzór ogólny. Enty wyraz obliczamy, mnożąc trzy przez dwa do potęgi n minus pierwszej. Jaki numer będzie miał wyraz stojący przed entym wyrazem? N minus jeden. A jaki będzie wzór na n minus pierwszy wyraz tego ciągu? Spróbuj wyznaczyć go samodzielnie. Aby wyznaczyć wzór na a n minus jeden, wystarczy do tego wzoru w miejsce n wstawić w nawiasie n minus jeden. A n minus jeden równa się zatem trzy razy dwa do potęgi n minus drugiej.
Jaki numer będzie miał wyraz stojący po n-tym wyrazie? N plus jeden. Jaki będzie wzór na n plus pierwszy wyraz? Do tego wzoru w miejsce litery n wstawiamy n plus jeden. A n plus jeden równa się trzy razy dwa do potęgi n-tej. Trzy wyrazy stojące obok siebie w naszym ciągu to a n minus jeden, a n oraz a n plus jeden. Obliczmy iloczyn wyrazów skrajnych. A n minus jeden razy a n plus jeden to trzy razy dwa do potęgi n minus drugiej razy trzy razy dwa do potęgi n-tej. trzy razy trzy to trzy do potęgi drugiej. Korzystając z własności działania na potęgach wiemy, że iloczyn dwóch potęg o takich samych podstawach możemy zapisać jako jedną potęgę o takiej samej podstawie i wykładniku równym sumie wykładników. dwa do potęgi n minus drugiej razy dwa do potęgi n tej to dwa do potęgi n odjąć dwa dodać n. Otrzymamy trzy do kwadratu razy dwa do potęgi dwa n minus dwa. Wróćmy teraz do wzoru na wyraz środkowy. Obliczmy jego kwadrat. Podnosimy zatem iloczyn trzy razy dwa do potęgi n minus pierwszej do kwadratu. Kwadrat iloczynu to iloczyn kwadratów. Mamy więc trzy do kwadratu razy dwa do potęgi n minus pierwszej do kwadratu. Jeżeli potęgę podnosimy do potęgi, to podstawę przepisujemy, a wykładnik mnożymy. Otrzymamy dwa do potęgi dwa razy w nawiasie n minus pierwszej, zamykamy nawias. Po wymnożeniu dwójki przez nawias otrzymamy trzy do kwadratu razy dwa do potęgi dwa n minus dwa. Zauważ, że otrzymaliśmy to samo, co poprzednio. Oznacza to, że a n do kwadratu równa się a n minus jeden razy a n plus jeden. Udowodniliśmy tym samym, że w tym ciągu kwadrat środkowego wyrazu jest zawsze równy iloczynowi wyrazów sąsiednich. Matematycy wykazali, że taka własność występuje w każdym ciągu geometrycznym. Nie jest to wcale takie trudne, jak się wydaje. Pokażę Ci, jak to zrobić. Niech a n będzie ciągiem geometrycznym o ilorazie q różnym od zera. Weźmy trzy wyrazy, które występują obok siebie, czyli a n minus jeden, a n oraz a n plus jeden. W ciągu geometrycznym wyraz o numerze a n minus jeden otrzymamy, dzieląc wyraz a n przez iloraz, który oznacza się literą q. A n plus pierwszy wyraz otrzymamy, mnożąc wyraz a n przez iloraz q. A n minus jeden równa się zatem a n podzielić przez q, a a n plus jeden równa się a n razy q. Obliczmy iloczyn wyrazów krańcowych, czyli a n minus jeden oraz a n plus jeden, korzystając z tych wzorów. Mamy więc a n podzielić przez q razy a n razy q. Q się skraca. A n razy a n to a n do kwadratu.
Tym samym udowodniliśmy, że w dowolnym ciągu geometrycznym iloczyn wyrazów krańcowych dla dowolnej trójki wyrazów jest taki sam jak kwadrat wyrazu środkowego. Ta własność ciągu geometrycznego jest często sprawdzana na egzaminach. Rozwiążemy teraz jedno z typowych zadań dotyczących tego zagadnienia. Liczby dwa, dwa x minus jeden oraz jedna druga są w podanej kolejności pierwszym, drugim i trzecim wyrazem ciągu geometrycznego. Oblicz x. Korzystamy z poznanej własności. Wiemy, że iloczyn wyrazów krańcowych jest taki sam jak kwadrat wyrazu środkowego. Kwadrat wyrazu środkowego to w nawiasie dwa x minus jeden do kwadratu. To równa się iloczynowi wyrazów sąsiednich, czyli dwa razy jedna druga. Przepiszmy lewą stronę równania. Po prawej mamy dwa razy jedna druga, czyli jeden. Spróbuj teraz samodzielnie rozwiązać to równanie. Kwadrat pewnej liczby, która jest zapisana w postaci dwa x minus jeden, wynosi jeden. Jaka liczba do kwadratu da nam jeden? jeden do kwadratu to jeden i minus jeden do kwadratu to jeden. Oznacza to, że rozwiązaniem wyrażenia dwa x minus jeden w tym przypadku może być zarówno jeden, jak i minus jeden. Kiedy dwa x minus jeden równa się jeden? Wtedy, kiedy dwa x równa się dwa, a to zajdzie wtedy, gdy x to jeden. A kiedy dwa x minus jeden równa się minus jeden? Wtedy, gdy dwa x równa się zeru, a to zajdzie wtedy, gdy x równa się zeru. Mamy zatem rozwiązanie. W miejsce x możemy wstawić dwie różne liczby i otrzymamy dwa różne ciągi geometryczne.